Witam w kolejnym odcinku mojego wideoblogu. Dziś zajmę się filmem o tytule Mój przyjaciel Hachiko lub jak kto woli Hachiko. Jest to piękna opowieść o przywiązaniu psa do człowieka, o przywiązaniu człowieka do psa, o psiej wierności. Film ten można śmiało nazwać wyciskaczem łez. Trzeba jeszcze tutaj dodać, że jest to historia oparta na prawdziwych wydarzeniach, które miały miejsce w Tokio w XX wieku. Film ten pokazuje, że Lasse Hallström, który wyreżyserował ten film, jest mistrzem tego typu kina. Wracając z pracy pociągiem, główny bohater Parker Wilson znajduje uroczego, pulchnego szczeniaka. Przygarniając przybłędę, główny bohater jednocześnie rozpoczyna jeden z najpiękniejszych momentów w swoim życiu. Po krótkim czasie między psem a jego właścicielem rodzi się szczególna więź. Widzimy, jak pies jest u boku swojego pana w niemalże każdej chwili. Film pokazuje, że psia wierność to nie jakaś wyssana z palca legenda, lecz że powiedzenie wierny jak pies ma swoje odzwierciedlenie w rzeczywistości. Śmiało możemy powiedzieć, że ten film to wzruszająca filmowa opowieść. Pomimo, że może się wydawać, iż ten film jest banalny, to jednak pewne jest, że jest to prosta opowieść, ale o wielkiej, pięknej więzi psa do człowieka i człowieka do psa. Film ten stanowi naukę o wierności, przywiązaniu psa do człowieka. Jak widzimy w filmie, Richard Gere świetnie wcielił się w rolę Parkera Wilsona. Mamy tutaj znakomitą muzykę, która świetnie wpisuje się w tematykę omawianego filmu.
Na koniec dodam, że pomimo tego, iż zazwyczaj oglądam innego typu filmy, to jednak ten film zrobił na mnie olbrzymie wrażenie. Moim zdaniem jest to jeden z najpiękniejszych filmów, jakie w życiu oglądałem. I dlatego też w skali od 0 do 10 daję mu najwyższą ocenę. Dziękuję za uwagę i zapraszam na dalszy ciąg filmowego świata według Pana D.